Witam, witam serdecznie moi kochani i musiałam dokręcić część trzecią, ponieważ zapomniałam o głównych bohaterach programu albo mistrzów drugiego planu. Zwał jak zwał, niektórym się będzie podobać, inni, innym nie, ponieważ jest to coś takiego, że jest tak brzydkie, że aż piękne i <laughs> nie umiałam odmówić, zarówno ze względu na wygląd tych rzeczy, jak i cenę, bo też takich rzeczy nie kupuje się w takich kwotach, jak ja kupiłam. No nie będę zdradzała, jaka to kwota, ale niewielka. I było trzech panów i jedna pani. Pani była w miarę okej, wszystko było w porządku, natomiast panowie już byli tacy lekko zachwiani, weseli, no wiecie. Herbatka z rumem może była rano, bo zimno, chociaż nie było zimno, <laughs> ale nieważne. Ale byli bardzo, bardzo mili, przesympatyczni, strasznie zachwalali ten towar, chociaż on mi się już podobał. I dodatkowo dostałam torbę gratis, koszulki gratis, które jakieś skądś wyczasnęli, jakby spod ziemi wyciągli, żeby to się nic nie pokruszyło, nie połamało i w ogóle. No, naprawdę byli super i jeżeli, no, nie sądzę, żeby mnie oglądali, ale jeżeli mnie oglądają, to pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam również osoby, które spotkałam na targu, które mnie poznały, że jestem z kanału, było mi bardzo miło i również pozdrawiam serdecznie. I wszystkiego dobrego Wam życzę. Mam nadzieję, że, się, że znaleźliście fajne rzeczy, tak samo jak ja. Ok, ale pokazuję. Pokazuję Wam moją torbę <laughs> gratisową, którą dostałam. I no, nie wiem, czy, czy komu... Najfajniejszy z tego jest dinozaur, ponieważ jest to ceramika wy-, wysoko szkliwiona i no, widzicie go? Widzicie go? Jaki mały, fajny. Jest taki mały, jest ciężki i jest dość duży. Pa, pa! Ceramika artystyczna wysoko, wysoko szkliwiona. No jest gigant nie z tej ziemi. <laughs> Nie wiem, jak się nazywa akurat ta, ten gatunek tych dinozaurów. To jest chyba ten, co wiecie, tak, taką miał długą głowę i ściągał liście z drzew. To jest jeden. W takiej koszulce go dostałam. No, jakaś taka y, Christian Lebak, Paris, patrzcie. No, porządna, może wypiorę, jeszcze będę w niej chodzić. Druga rzecz. No, no też się mu nie oparam, jest okropnie paskudny. Taki mały gnom. Krasnal. <laughs> Popatrzcie. No cudo jest. Też jest wysoko szkliwiony. Trochę wygląda, jakby to była jakaś praca domowa jakiejś początkującej artystki. Nie mam pojęcia, czy to jest taki styl, czy tak ma być, czy nie tak ma być. I tutaj smerfetka. Smerfetka też jest prześliczna. Tak jak mówię, to jest tak brzydkie, że aż piękne. Tu podejrzewam, że się troszkę rozlały farby i wygląda, jakby była płacząca. Ma cudną sukieneczkę, żółte włoski. No to jest prawdziwa smerfetka leśna. Taka żona gnoma. No ale, ale tak mi się podobały, że nie umiałam <laughs> koło nich przejść obojętnie. Tym bardziej, że panowie byli tak sympatyczni, że nie dało się koło nich przejść obojętnie. Tak zachwalali ten towar. Pani po prostu yy, nie wiedziała, co z nimi już zrobić, ale yy, trzymała się dzielnie <laughs> i, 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 i było super i, i naprawdę będę miała yy, po was bardzo miłe wspomnienia, a czy po nich. Yy, I, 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 i cóż poradzić, no. Tak, tak mamy. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda w parce. Pan i pani gnom. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam serdecznie.